Witaj na kanale Szepty Duszy, miejscu, gdzie przyglądamy się historiom z doświadczenia bliskiego śmierci oraz towarzyszącej temu podróży poza ciało. Dzisiejszym bohaterem jest Wayne Morrison, a historia pochodzi z kanału The Other Side N D E, do którego link zostawiam w opisie tego filmu. Historia miała miejsce pięćdziesiąt lat temu, we wczesnych latach siedemdziesiątych, kiedy Wayne miał zaledwie siedemnaście lat. Został zaproszony na imprezę, przed którą zażył jakieś leki. Nie pamięta już, co to było i na co wtedy chorował. W każdym razie, kiedy zjawił się na imprezie, większość towarzystwa była starsza od niego. Było sporo alkoholu i ogólnie rzecz ujmując dużo się działo. Wayne przyłączył się do picia i w pewnym momencie, sam nie jest do końca pewny, która to mogła być godzina, stracił świadomość. A przynajmniej podejrzewał, że to się właśnie wydarzyło. W jednej chwili popijał drinka i dobrze się bawił, a w drugiej poruszał się już przez nieokreśloną ciemność, której towarzyszył bardzo głęboki hałas. Przemierzał przestrzeń, którą ludzie określają jako tunel, choć on sam nie wie, czy tak by to określił. Dla niego było to bardziej jak czarna przestrzeń, choć w żadnej chwili nie odczuwał strachu. I kiedy poruszał się w przód, a miał poczucie, że porusza się niezwykle szybko, zdał sobie sprawę, że przed sobą dostrzega jakiegoś rodzaju światło. I kiedy się do niego zbliżał, zauważył, że przemieszcza się ponad polem pełnym kwiatów. Te kwiaty nie były jednak takie, jakie przywykliśmy oglądać. Były bardzo, bardzo duże i w jego odczuciu mogły mieć od trzech do nawet piętnastu metrów. I wszystkie te kwiaty zdawały się z nim komunikować. I kiedy mówi komunikować, nie ma na myśli, że mówiły do niego w jakimś języku. Po prostu na swój sposób wchodziły z nim w interakcję, a on wchodził w interakcję z nimi. Sprawiały wrażenie bardzo spokojnych i pozytywnych. Z punktu widzenia życia, jakie znał na ziemi, to powinno go zaniepokoić, ale tak się nie stało. I wtedy jakaś postać, jakaś obecność zaczęła przyciągać go do miejsca, w którym w oddali znów widać było światło. To światło, choć w tamtej chwili było daleko, świeciło niewiarygodnie jasno i z każdą chwilą zbliżało się ku niemu.
Po chwili to światło stało tuż przed nim, a on instynktownie wiedział, że się znają. Nie potrafił jednak przypisać temu światłu żadnego imienia. To nie była postać, nie miała ciała fizycznego, ale miało kształt ciała, jakie znamy. Ta obecność natychmiast zaczęła się z nim komunikować, przekazując mnóstwo informacji. I jedną z rzeczy, na które Wayne chce zwrócić uwagę, to sposób komunikacji i wymiany informacji w tym miejscu, który daleki jest od tego, który znamy. My używamy słów i symboli, pewnych opisów do oddania obrazu sytuacji. Obie strony muszą znać znaczenie tych słów, aby komunikacja była udana. W tej przestrzeni wymiana informacji była w zasadzie natychmiastowa. Wayne mógł od razu poczuć i zrozumieć, co przekazuje mu ta istota, zanim jeszcze mógłby w ogóle o tym pomyśleć. I ponieważ z jakiegoś powodu wiedział, że w tej właśnie chwili może uzyskać odpowiedzi na wszystkie swoje pytania, zadał jedno, które nie dawało mu spokoju. Dlaczego tutaj jestem? Jaki jest sens życia? I ta obecność odpowiedziała mu uczuciem miłości. I kiedy o tym mówi, nie ma na myśli uczucia miłości, jakie znamy z naszego życia, miłości do rodziny, partnera czy innych ludzi. To była miłość wszechogarniająca, rodzaj uczucia, które przeszywało cię na wylot. Ta odpowiedź bardzo go poruszyła. Miał chyba nadzieję, że taka właśnie będzie. I w pewnym momencie, zadając kolejne pytania, zapytał o to, czy gdzieś we wszechświecie istnieją inni ludzie. I wtedy w jednej chwili został przeniesiony w inne miejsce. Nie potrafi nawet opisać tego doświadczenia. Po prostu nagle zaczął poruszać się tak szybko, że trudno nawet znaleźć jakiś znany nam punkt odniesienia. Znalazł się w pewnej odległości od innych cywilizacji. Widział je z daleka. Jedne wyglądały na starożytne, inne nie. I wtedy wrócił do poprzedniego miejsca, aby w pewnej chwili ponownie znaleźć się w przestrzeni, którą wypełniała jedynie ciemność. Raz jeszcze wspomina, że w tym ciemnym miejscu zupełnie nie czuł strachu. Czuł się raczej zupełnie naturalnie. I wtedy przed swoimi oczami zobaczył coś w rodzaju tabletu, który obracał się zawieszony w tej przestrzeni. Kiedy na niego spojrzał, ten zatrzymał się w miejscu, a następnie na jego ekranie została wyświetlona historia świata.
To brzmi absurdalnie, ale tak właśnie było. Widział powstanie świata od samego początku, a także jego koniec. I choć wszystko to wydarzyło się w ciągu zaledwie milisekund, w jakiś sposób Wayne był w stanie przyswoić i zrozumieć całą tę wiedzę, przynajmniej na tamten moment. Zrozumiał, że on sam w jakiś sposób jest nieodłączną częścią całego tego procesu. Wtedy zaczął się martwić, że zostanie odesłany z powrotem na ziemię i w jakiś sposób przekazał tę myśl, że nie chce wracać. Niemal natychmiast dostał odpowiedź, choć sam nie potrafi określić od kogo, czy od tej świetlistej istoty, którą spotkał na początku, czy od kogoś innego, ale powiedziano mu, że musi wrócić, że jest ku temu konkretny powód. On jednak był uparty i starał się odmówić. I wtedy wydarzyło się coś, co jest dla niego chyba najbardziej niezwykłą częścią całego tego doświadczenia. Został otoczony przez tysiące świetlistych istot, które zaczęły śpiewać pieśni pochwalne na jego cześć i wtedy stało się jasne, że musi wrócić. Ich śpiew był w pewien sposób improwizowany, ale nie potrafi tego porównać do niczego, co kiedykolwiek słyszał. A słyszał wiele, bo był muzykiem i wokalistą. To w ogóle nie była muzyka, jaką znamy. To tak jakby tworzyli ją tu i teraz. To było coś więcej niż po prostu muzyka. To były wibracje, które odczuwało się na płaszczyźnie fizycznej, mentalnej i duchowej. Inaczej nie potrafi tego opisać. Trwając w tym doświadczeniu, po prostu wiedział, że nie może tu zostać i w następnej chwili obudził się z powrotem w swoim ciele. Był w łazience, cały czas w mieszkaniu tych ludzi, których prawdę mówiąc ledwo znał. I choć może zabrzmieć to mrocznie, to w tej chwili Wayne rozglądał się za maszynką do golenia. Chciał przy pomocy żyletki podciąć sobie żyły. Chciał to zrobić, aby za wszelką cenę wrócić do tego miejsca, z którego przed chwilą musiał odejść. I wtedy nagle usłyszał głos, bardzo głośny, głęboki i wyraźny, który zwrócił się do niego jednym słowem. Nie! I w tej samej chwili ktoś otworzył drzwi do łazienki, zwracając się do pozostałych. Hej, tutaj jest!
Następnego dnia poszedł do swojej dziewczyny i opowiedział jej o tym, co się stało. Należy jednak pamiętać, że to były wczesne lata siedemdziesiąte. To było pięćdziesiąt lat temu. Wtedy o takich rzeczach się nie słyszało. Nie było żadnego punktu odniesienia. Około półtora roku później Wayne wziął ślub ze swoją ówczesną dziewczyną, z którą zresztą są małżeństwem aż do dzisiaj i mają wspólnie dziecko. W każdym razie tamtego dnia, kiedy siedzieli razem i oglądali telewizję, natrafili na program, choć Wayne nie pamięta dokładnie który, ale prawdopodobnie The Merv Griffin Show, czyli popularny talk show. Jego gościem tego dnia był doktor Raymond Moody, który właśnie wydał książkę zatytułowaną Życie po życiu i zaczęli omawiać opisane w niej wydarzenia. Były to historie ludzi, którzy doświadczyli śmierci klinicznej, którzy doświadczyli wizyty po drugiej stronie, a następnie wrócili do swojego ciała. Historii, które były bardzo, bardzo podobne do tego, co osobiście przeżył Wayne. Zerwał się z kanapy, mówiąc do swojej żony: to jest to, dokładnie to mi się przydarzyło. Wyszedł z domu i poszedł kupić tę książkę, a po jej przeczytaniu może potwierdzić, że bardzo wiele z tych historii przebiegały bardzo podobnie do jego własnych przeżyć. Różniły się niektórymi detalami, postrzeganiem pewnych rzeczy, ale w gruncie rzeczy dotyczyły tego samego. Na przestrzeni lat, kiedy Wayne stawał się coraz starszy i kiedy rozwinął się internet, zaczął trafiać na coraz więcej takich relacji w formie wideo. Wtedy uświadomił sobie, że takich ludzi są miliony i że prawdopodobnie ludzie doświadczali tego od samego początku, od kiedy tylko pojawili się na tym świecie. I kiedy Wayne opowiada swoją historię, ważne jest dla niego, aby nie nadawać temu doświadczeniu żadnej religijnej narracji. Osobiście nie wyznaje on żadnej religii, nie jest też przeciwko religii, po prostu do żadnej nie należy. Ale mówi o tym, bo słyszał innych ludzi, którzy mówili w trakcie tych relacji, że widzieli Jezusa, że widzieli Boga. I możliwe, że Wayne także rozmawiał właśnie z którymś z nich, ale nie chce dodawać tego do swojej historii. Chce przedstawić fakty w taki sposób, w jaki sam ich doświadczył. A doświadczenie to było tak żywe i tak wyraźne, że już na zawsze zostanie w jego pamięci. Im starszy się staje, tym bardziej jest wdzięczny za to, co go spotkało.
Na tym kończy się dzisiejsza relacja. Dziękuję, że wysłuchałeś jej do końca. Jeśli jakiś fragment szczególnie Cię poruszył, podziel się tym proszę w komentarzu. Będę również wdzięczny, jeśli polubisz to wideo i zasubskrybujesz kanał, a tym samym przyczynisz się do jego rozwoju. Do usłyszenia następnym razem.